Witam Was bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i zapraszam na kolejny gameplay. Tym razem na stole ląduje Undaunted Normandy, gra od Osprey Games, autorstwa Davida Thompsona i Trevora Benjamina. Gra została wydana w języku polskim przez Ogry Games, jak dobrze pamiętam, pod tytułem Nieustraszeni Normandia, czy coś takiego. Ja mam tutaj angielską wersję i o czym to jest gra? Gra jest toczy się w czasach II wojny światowej i dwuosobowa gra, gdzie jeden gracz wciela się w jednostki, w dowódcę jednostek amerykańskich, w tym wypadku 30. Dywizji Piechoty amerykańskiej, i drugi gracz wciela się w dowódcę oddziałów niemieckich, jakie stacjonują na obszarze działania wspomnianej 30. Piechoty. Gra dostała dosyć dobre recenzje w zeszłym roku, jak wyszła, w tym 2019, ze względu na swoją mechanikę, ponieważ mamy tutaj większość rzeczy, na które składa się gra wojenna, czyli mamy żetony jednostek, mamy mapę. W tym wypadku akurat to są kafelki, które tworzą mapę, nie heksy, ale są. Więc mamy też rzucanie kostkami, bo musi być rzucanie kostkami, trzeba jakoś strzelać do ludzi, wszak to druga wojna światowa. Ale dodatkowo karty akcji pojawiały się w grach wojennych. Tutaj karty akcji działają trochę inaczej, ponieważ jest to zasada deck buildingu, czyli mamy określoną talię na początku scenariusza i potem możemy, biorąc karty ze swojej rezerwy, jakby wpływać na to, co możemy zrobić podczas gry. Scenariuszy jest 12 w książce scenariuszy. Można zagrać, jak oni to nazywają, kampanię, czyli grać scenariusze po kolei od pierwszego do 12 i na koniec, jak jest opisane w instrukcji do kampanii, sprawdzić po prostu, kto ile scenariuszy wygrał i zobaczyć, kto po prostu wygrał. Przy 12 scenariuszach może być remis, więc okej. Sama gra, same zasady są bardzo proste. Ta książka zasad ma co prawda dosyć dużo, bo 23 strony, ale są bardzo duże odstępy, jest sporo ilustracji, jest sporo przykładów, więc tak naprawdę czyta się to bardzo, bardzo szybko, bardzo dobrze. I też nie jest to skomplikowane, ponieważ karty, akcje, które możemy robić, dyktują nam karty, które będziemy zagrywać. Więc tak naprawdę tylko musimy wiedzieć, które akcje jak działają, więc po przeczytaniu instrukcji przedostatnia strona, niestety Osprey Games nie zrobiło streszczenia tutaj, co fajnie by było, jakby było, no ale przedostatnia strona jest tu spis wszystkich akcji, podział rundy, więc jest fajnie.
Dzisiaj zrobimy setup. Setup zrobimy do pierwszego scenariusza Larey. Czy jakoś tak. Mój francuski nie jest za dobry po długim czasie, kiedy nie używałem go, a też uczyłem się tylko chwilę, więc zapomniałem już, jak się wypowiada słowa. Także zrobimy setup, pokażę Wam, jak przygotować scenariusz i od następnego odcinka będziemy grać w grę, bo po to tu jesteśmy, żebym ja dla Wam pokazał, jak gra działa w praktyce. Myślę, że to nie będzie długa seria. Myślę, tak jak powiedziałem, dwuosobowe scenariusze około 30 minut, patrząc na niektóre większe scenariusze, późniejsze może troszeczkę dłużej, może do godziny. Na pudełku na BGG jest napisane 45 do 60 minut, więc tak jak myślałem, na pudełku ma coś? Ma coś pudełko? Tutaj nie ma. 45-60, tak samo jak na BGG, więc coś w tym musi być. Także tyle ode mnie. My się słyszymy już za chwilę przy stole, gdzie zrobimy setup i podejrzewam, że przez najbliższe parę odcinków będzie mi miło, jak dołączycie do mnie w tej podróży po Normandii, po tych okolicach plaży Omaha Beach i tak dalej. Dziękuję bardzo i do usłyszenia już za chwilę przy stole. No i witam przy stole. Jak widzicie, mapa jest już rozłożona, karty też są podzielone. Tutaj jest strona niemiecka, tutaj jest strona amerykańska. Sam setup wygląda tak. Mamy mapę. Mapę pokazuje nam instrukcja. Widzimy, jak ułożyć kafelki dokładnie. Każdy kafelek ma swoją desygnację, tak? Czyli ten na przykład kafelek jest 11B, jak widzicie. On jest też tutaj opisany jako 11B. A do tego na dole mamy wszystkie kafelki, jakie są w grze, czyli te 18 kafelków. Jest wyznaczone dokładnie, który kafelek potrzebujemy na której stronie tutaj na tym pasku, więc łatwiej się je szuka. Jak widzicie, nie postawiłem jeszcze żetonów, więc według tego punkty kontroli 1, 1, 2, 2, 1 i 3, tak jak tutaj. Może tutaj będzie to trochę lepiej widać. Zielone trochę prześwituje, ale jak widzicie, tutaj jest na kafelku 8, 5B, przepraszam, jest 3, więc kładziemy sobie trójeczkę. Później mamy jeden punkt na kafelku 7A, dwa punkty tutaj w tym domku, dwa punkty też tutaj na tej farmie i po jednym punkcie kontroli na obiektywów, celów na tych. Następna rzecz, jaką widzimy, mamy tutaj jednostki, czyli skauty A i B oraz riflemani AB. Niemieckie zaczynają na kafelku 5B. Amerykanie mają dokładnie takie same siły, zaczynają w lasach na kafelku 17B, więc można sobie rozstawić ich. Dodatkowo mamy takie na obydwu kafelkach kwadratowe żetony z napisem All. To pokazuje nam, gdzie ewentualne kolejne żetony, kolejne jednostki będą się pojawiać, więc na tym kafelku wszyscy będą się pojawiać. Oraz jak widzimy, Amerykanie mają przebadane dwa kafelki, ten na którym są oraz ten obok, więc kładziemy też po znaczniku na tych kafelkach. Niemcy zaś mają przebadany kafelek 8A, więc położę znacznik też tutaj. I kontrolują kafelek 5B, czyli taki znacznik. Ten znacznik jest dwustronny, czyli jeżeli ktoś kontroluje, można to sobie obrócić. Te znaczniki są ważne, ponieważ zanim żołnierze mogą wejść tam, ktoś musi pobiec i zrobić zwiad na tym miejscu, więc to nam pokazuje, że Niemcy mogą się ruszyć tutaj bez problemu już. Amerykanie mogą pójść w tę stronę. Żeby zdobyć te trzy punkty, trzeba kontrolować kafelek, tak jak to w tym wypadku Niemcy robią w tym wypadku. Tak, dwa razy w tym wypadku. No i deki. Mamy dek amerykański startowy, mamy dek niemiecki startowy. Tutaj jest taka ładna tabelka. Może na niemieckiej stronie będzie mniej prześwitywać. Jak widzimy, w talii, czyli TD, powinniśmy jednego sierżanta mieć, dwóch liderów składu A i B, dwóch strzelców, dwóch skautów, też odpowiednio po jednym ze składu A i B i dwie karty Fog of War. Więc taki też zestaw mamy tutaj, czyli mamy sierżanta, mamy dwóch liderów, mamy strzelców, mamy zwiadowców oraz dwie karty Fog of War. Dokładnie taki sam zestaw mają Amerykanie, jak widzimy. I teraz supply, czyli to wszystko, co mamy dostępne, żeby dołożyć do naszej karty. Czyli widzimy, mamy następnych po czterech ze strzelców, po dwóch z każdej grupy zwiadowców oraz 3, 4, 5, 6, 7, 8 kart Fog of War, które są dostępne, żeby dołożyć do naszej talii.
I taki jest setup. Bardzo szybko się setupuje. Oczywiście te talie teraz trzeba potasować, więc zrobię to. Mówiąc dalej, w tym scenariuszu naszym celem jest kontrolowanie 5 punktów celów, czyli Niemcy zaczynają z 3, więc tak naprawdę jak zdobędą tą wioskę, ten domek tutaj, wygrywają automatycznie. Jak dobrze pamiętam, do końca tury muszą utrzymać? Nie pamiętam. My zaś, jako Amerykanie, czy my zaś, no, Amerykanie nie kontrolują nic na starcie, więc tutaj mają 2, 3, 4, 5, 6, 7 gdzieś tam w pobliżu, ale no nie kontrolują nic na początek, a ten warty najwięcej punktów kontrolują Niemcy, więc będzie ciężko go odbić. Jak się to robi, zobaczycie w następnym odcinku, jak już zaczniemy grać. Jeżeli ktoś chce, tutaj mamy mały fluff, więc jest 15 czerwiec 1944 roku w Laraye. Widzimy, scenariusz nazywa się Laraye, ale sama misja nazywa się Assault on the Vire-et-Tout Canal. No i mamy, że The 30th Infantry Division first action was on the morning of 15 June, czyli pierwsza akcja była z samego rana z 15 czerwca, podczas gdy połowa dywizji cały czas była na statkach albo zbierała się na plaży Omaha. My robimy ten pierwszy atak przez zimprowizowany zespół wypadowy, że tak to nazwę. No i spotkaliśmy silny niemiecki opór na wschód, zaraz za przejściem kolejowym na wschód od Carentan. No więc tutaj właśnie będziemy mieli nasz pierwszy scenariusz. Widzimy, tutaj są te punkty, nasze obiektywy, czyli zarówno US, jak i Niemcy mają Control 5 Objective Points. No i jeżeli nie będzie w obydwu stronach strzelców na riflemanów na planszy, gra się automatycznie kończy i wygrywa strona, która ma najwięcej punktów zwycięstwa. Tutaj jeszcze taki też jest ciekawe, że traktują to trochę jako scenariusz do nauczenia się, więc mamy Remember, jeśli chodzi o kontrolę obiektywów, kiedy to jest takie przypomnienie i praktycznie przy każdym scenariuszu takie przypomnienie występuje, więc miły dodatek, że w książce scenariuszy, uciekło mi słowo, znajdują się przypomnienia do zasad.
Mamy też oczywiście nasze 4D10, które są w pobliżu. I tyle. Jesteśmy gotowi do gry. Dwie talie potasowane i gotowe. Mamy amerykańską talię, mamy niemiecką talię, więc nie będzie ich chyba, nie dam rady zrobić tak, żeby były widoczne, chociaż może tak to ustawić i będziecie widzieć obydwie talie. Tymczasem na dzisiaj to już wszystko. Jutro wracamy do Undaunted na terenie Normandii, żeby prowadzić walki z siłami niemieckimi. Ja byłem Zbajchu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobał filmik, naciśnijcie kciuka w górę, udostępniajcie, to wszystko pomaga, żeby więcej osób zobaczyło ten filmik, ponieważ algorytmy YouTube'a działają dziwnie z tego co wiem. I tyle. Jeżeli dalej chcecie coś, chcecie więcej serii, chcecie być na bieżąco, subskrybujcie. Jestem też na Facebooku, można się ze mną skontaktować zarówno przez YouTube'a, jak i przez Facebooka. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania albo propozycje na jakieś gry, zapraszam do komentarzy, czy też do prywatnych wiadomości. Tymczasem jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ja byłem Zbajchu. Do usłyszenia. Cześć.